Droga istoto światła, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy milczenie kogoś ukrywa najgłębszą miłość? Czy czułeś, że było to utrwalone, pełne czułości i tajemnicze spojrzenie, które podziwiało twoją istotę, nigdy nie odważając się wypowiedzieć ani jednego słowa? Anioły wybrały ten moment, aby szepnąć bezpośrednio do twojego serca i ujawnić wielkość wpływu, jaki wywierasz na kogoś, kto budzi w tobie głębokie emocje. Chwila, która zmieniła wszystko. On zobaczył cię i stracił grunt pod nogami z powodu twojego prawdziwego światła. Pozostań ze mną do końca, ponieważ ta wiadomość niesie pozytywną i transformującą energię, stworzoną specjalnie dla ciebie. Niebo uśmiecha się łagodnie, ponieważ wie, jak bardzo ta osoba została całkowicie dotknięta, gdy zobaczyła, kim naprawdę jesteś. Nie była to mała niespodzianka, ale dokładnie ta chwila, w której wszystko się dla niego zmieniło, a sposób, w jaki cię postrzegał, przekształcił się w sposób nieodwracalny. To spostrzeżenie przyniosło fascynację, podziw i cichą chęć bycia bliżej, odkrycia każdego fragmentu twojej istoty. Anioły chcą, abyś zrozumiał, że posiadasz światło, którego nie można zignorować. Nawet w chwilach, gdy wątpisz w siebie, jest ktoś, kto odczuwa tę siłę w sposób intensywny, jakby wszystko wokół zatrzymało się, by kontemplować prawdę, kim jesteś. On dostrzega głębię twojego serca i autentyczne piękno twojej obecności. Uczucie braku gruntu pod nogami, które odczuł, nie jest przemijające. Anioły mówią, że jest to potwierdzenie, że jesteś wyjątkowy w sposób, który przekracza fizyczność i dotyka duszy. I to właśnie sprawiło, że przemyślał wszystko, od małych wspomnień po sny, które przechowuje. Proszę, abyś powiedział trzy razy. Zasługuję na prawdziwą miłość i jestem doceniany za moje światło. Zrób to teraz na głos i poczuj, jak ta energia porusza się w tobie. Ten mężczyzna zauważył szczegóły, których nikt inny nie dostrzegł. Sposób, w jaki się uśmiechasz, intensywność, z jaką oddajesz się swoim pasjom, szczerość twoich słów i gestów. Każdy twój niuans został zarejestrowany w tak żywy sposób, że wywołał w nim mieszankę podziwu i zachwytu, pozostawiając go bez gruntu pod nogami. Anioły ujawniają, że w przyszłości będą chwile, w których zobaczysz jasne znaki, że nie może już ukrywać tego, co czuje. Małe przypadkowe spotkania, spojrzenia, które spotykają się zbyt długo i prawie niezauważalne, ale pełne intencji gesty. Zwróć uwagę, Ponieważ te znaki są bezpośrednio od wszechświata na temat tej więzi. Chcą, abyś zachował ufność i cierpliwość, ponieważ on nadal przyswaja intensywność tego, co czuje, ale wiedz, że każda jego myśl jest napędzana ciekawością, pragnieniem bliskości i głębokim uznaniem twojej energii. Pamiętaj, że zasługujesz na miłosne doświadczenia, które podnoszą i rozgrzewają duszę. Powiedz ponownie, zasługuję na prawdziwą miłość i jestem doceniany za moje światło. Pozytywna energia, którą emanujesz, staje się nieodpartym magnesem, sprawiając, że czuje się zafascynowany, nie zdając sobie z tego sprawy. I dlatego każdy szczegół twojego dnia codziennego jest przez niego analizowany, jakby każde twoje działanie miało ukryte znaczenie, które tylko on potrafi odczytać. Sposób, w jaki dzielisz się swoimi pomysłami i pasjami, budzi w nim ciekawość i szacunek, a wpływ tego był tak głęboki, że wywołał ten emocjonalny wir intensywnego podziwu. To uczucie braku gruntu pod nogami powtarza się za każdym razem, gdy twoja obecność lub wspomnienie pojawia się w jego myślach, potwierdzając, że twój wpływ jest stały i transformujący. W przyszłych rozmowach słowa, które wypowiesz, będą miały inne znaczenie, ponieważ wszystko, co powiesz, będzie postrzegane z uwagą i troską, prowadząc go do refleksji nad głębią twoich cech i charakteru. Anioły ujawniają, że ta osoba głęboko zastanawiała się nad własnymi emocjami i nad tym, jak wasz związek może się rozwijać. Ta introspekcja sprawiła, że przeszłe wspomnienia zostały zinterpretowane na nowo, ponieważ twoja obecność zmienia sposób, w jaki postrzega dawne uczucia i relacje. Jego intuicja zaczyna kierować każdym działaniem, a nawet pozornie niezobowiązujące czyny są w rzeczywistości nieświadomymi ruchami w kierunku większej bliskości i zrozumienia tego, co czuje do ciebie. Ta emocjonalna więź rośnie cicho, a każda interakcja, nawet najkrótsza, sygnały zainteresowania i pragnienia stają się coraz wyraźniejsze, pokazując, że odczuwa twoją ważność w sposób niepodważalny. Wrażliwość, którą emanujesz, będąc autentycznym, jest dokładnie tym, co sprawiła, że stracił grunt pod nogami, ponieważ dostrzega, że sposób, w jaki pozostajesz wierny sobie, wywołuje te same intensywne refleksje, pokazując, że wpływ, jaki wywierasz, wykracza poza powierzchowność, dotykając jego serca w znaczący sposób. Ten podziw nie jest jedynie bierny, przekształca się w działanie. Znaki uwagi, takie jak długie spojrzenia lub małe gesty troski, wskazują, że jest coraz bardziej połączony z twoją energią, odczuwając potrzebę zbliżenia się w sposób szczery i z zainteresowaniem budowania więzi. Sposób, w jaki dzielisz się swoimi pomysłami i pasjami, budzi w nim ciekawość i szacunek, a wpływ tego został głęboko zauważony, generując to uczucie zaskoczenia i intensywnego podziwu.
Naturalny magnetyzm, który posiadasz, tworzy sytuacje, w których przypadkowe spotkania przekształcają się w chwile pełne znaczenia, podnosząc pragnienie bliskości i wzajemnego poznania. Anioły pokazują, że wszechświat przygotowuje sytuacje, aby spotkania odbywały się z synchronicznością, ujawniając z każdą chwilą, że intensywność, którą odczuwa, jest bezpośrednim odbiciem Twojej obecności i światła, które przekazujesz. Jego postrzeganie Ciebie ewoluuje szybko, a z każdym zauważonym szczegółem uczucie zaskoczenia i zachwytu rośnie, sprawiając, że czuje się całkowicie zafascynowany i wrażliwy wobec tego, co reprezentujesz. Twoim zadaniem jest teraz utrzymanie wewnętrznego zaufania, ponieważ intensywność, którą odczuwa, nie jest przemijająca, ale odbiciem oczywistej energii, którą stale emanujesz. Anioły proszą, abyś pozostał otwarty, obserwując każdy jego ruch z uwagą i wdzięcznością. Przyszłe chwile przyniosą okazję do zbliżenia i szczere dialogi, a niebo ujawnia, że każdy twój krok będzie obserwowany przez niego z fascynacją i podziwem. Proste gesty empatii i zrozumienia z twojej strony będą postrzegane jako projekcje prawdziwej troski, jeszcze bardziej zwiększając zainteresowanie i podziw, które do ciebie żywi. Wszechświat postępuje, dostrajając sytuację, aby spotkania miały głębokie znaczenie, a z każdą chwilą staje się coraz bardziej jasne, że intensywność, którą odczuwa, jest bezpośrednim odbiciem twojej obecności. Powiedz po raz trzeci: zasługuję na prawdziwą miłość i jestem doceniany za moje światło. Robiąc to, aktywujesz siły, które wzmacniają twoje światło i harmonizują intencje wszechświata na twoją korzyść. Sposób, w jaki o ciebie pamięta, z uczuciami ciepła, pragnienia i ciekawości, wskazuje, że postrzeganie twojej istoty jest głębsze, niż mógłby sobie wyobrazić, a ta emocjonalna więź jest gotowa, by objawić się w sposób jasny i ciepły, spełniając przeznaczenie wyznaczone przez gwiazdy. Niech światło niebiańskich przewodników oświetla każdy twój krok na tym nowym etapie, rozpraszając wszelkie cienie wątpliwości lub lęku, które mogą pojawić się na twojej drodze. Niech miłość, która się objawia, przyniesie ci pokój, radość i pełnię, na jaką zasługuje twoja dusza. Niech poczujesz siłę i zwycięstwo aniołów chroniących tę unię i prowadzących was do wzajemnego szczęścia. Niech tak się stanie, z łaską i zwycięstwem niebios. Teraz i na zawsze. Amen.